Cześć, siemanko, z tej strony y, X Mowal X Polak. Dzisiaj sobie pogramy w Minecrafta pierwszy raz. Na telefonie oczywiście. I no jest nowy, nowa, y, to jest beta jakaś, nie wiem. Ale dobra, lecimy. Dajemy sobie stwórz nowy świat. Stwórz nowy świat. Gramy sobie w Creative'a, zrobimy jak najładniejszy domek.
Cześć, dzień dobry, Kasiu. Jak tam Bawaria?
Mm, czekajcie, członek, gość, członek, operator. Kontynuuj. Jestem operatorem. Mój świat.
Znakomitym przewodnikiem i się wami dobrze zajmie.
Dom Epic. Dom Epic.
No, tylko że twoje dziecko jest ambitne, kuźwa, i jej zależy na tym.
Dajemy stwórz.
Ale mówię ci, ja po prostu, ja byłam w szoku, nie? Jak ja się pytałam Wiktora, ja pierdzielę, nie? No jak nauczyciel może tak powiedzieć? I